Moi drodzy, jak wiecie, chcę wygrać wyścig o prezydenturę Warszawy jako bezpartyjny kandydat. I chciałbym, żeby wasze pokolenie doszło w naszym mieście do władzy i realizowało swoje pomysły. Mój program Niech wygra Warszawa zawarłem w siedmiu zadaniach. Warto, żebyście rzucili okiem na te trzy strony A cztery, które napisałem i które będą także publikowane w Rzeczpospolitej. Ale chciałbym przede wszystkim, żebyście te siedem zadań rozwinęli, wzbogacili, dodali do nich ten najistotniejszy w samorządzie lokalny aspekt, nasycili to detalami i swoimi własnymi pomysłami. Jest tam pomysł na to, jak w profesjonalny sposób zarządzać miastem, nie administrować nim, a naprawdę przewodzić jego społeczności, jak opanować biurokrację, wszystkie blokady decyzyjne, które pod koniec owocują korupcją. Jest tam pomysł na to, jak skończyć obwodnicę śródmiejską, której początkiem była trasa łazienkowska, jak skończyć to przed rozpoczęciem euro. Jest tam pomysł na rozwój transportu publicznego, na jego integrację, na różne udoskonalenia, często wcale nie tak bardzo kosztowne w ruchu ulicznym. Słowem, chciałbym, żebyście dodali do tego swój krytycyzm, swoje pomysły i swoją znajomość lokalnych problemów. A zatem zapraszam, zgłaszajcie swoje pomysły, zgłaszajcie swoje pytania, a ja będę starał się niemal z dnia na dzień na nie odpowiadać. Dziękuję Wam bardzo za dotychczasową współpracę.